Pociąg Regio ze stacji Lublin Główny do stacji Łuków przyjedzie z opóźnieniem około dwadzieścia pięć minut. Pociąg Regio ze stacji Lublin Główny do stacji Łuków przyjedzie z opóźnieniem około dwadzieścia pięć minut. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Pociąg Regio ze stacji Lublin Główny do stacji Łuków przyjedzie z opóźnieniem około dwadzieścia pięć minut. Pociąg Regio ze stacji Lublin Główny do stacji Łuków przyjedzie z opóźnieniem około dwadzieścia pięć minut. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Pociąg Regio ze stacji Lublin Główny do stacji Łuków przyjedzie z opóźnieniem około dwadzieścia pięć minut. Pociąg Regio ze stacji Lublin Główny do stacji Łuków przyjedzie z opóźnieniem około dwadzieścia pięć minut. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Opóźniony pociąg Regio ze stacji Lublin Główny do stacji Łuków wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Opóźniony pociąg Regio ze stacji Lublin Główny do stacji Łuków wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.